Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Inwestor Amator. Dzisiaj mamy małe rozpakowanko. Jak widać, paczuszka została rozparcelowana, monetki wyskoczyły już na nasze płótno. Zamówienie zrobione było w powszechnie hejtowanym sklepie. Monety dotarły do mnie w dwadzieścia cztery godziny. Bardzo dobrze spakowana paczka. Wszystko jak najbardziej na plus. No i przede wszystkim cena. Emu zakupiony za sto czterdzieści dwa złote. I nie przedłużając, przejdziemy sobie do krótkiego omówienia tego właśnie zakupu. Mamy tutaj pandę. Kolejna wpada do staku. Bardzo spodobała mi się ta monetka. Wydana z okazji czterdziestolecia właśnie chińskiej pandy, bicia tej monety. Także jest to całkiem ciekawy wizerunek, może to być całkiem ciekawy rocznik, właśnie z uwagi na to czterdziestolecie. No na pewno kilka tych pandzioch jeszcze się u mnie w staku pojawi. Przynajmniej takie są plany. Panda ląduje na boku. No i teraz mamy tutaj absolutną nowość. Australijski emu. Jest to pierwszy emu, z którym mam do czynienia. Nie zbierałem tej serii, nie wchodziłem. No teraz się jednak wszystko zmieniło. Postanowiłem zakupić pierwszą sztukę w swojej karierze strusia emu i muszę wam powiedzieć, że bardzo się mnie to podoba. Mennica The Perth Mint, najwyższa jakość, dużo lustra na awersie. Nie zauważam tu żadnych defektów, żadnych skaz. Widzimy tutaj dwa strusie. Bardzo, ale to bardzo szczegółowo jest ich upierzenie zrobione. I w dodatku jest to lusterko. Naprawdę monetka na najwyższym poziomie. Nie wiem, czy będę się cofał w tej serii i zbierał poprzednie roczniki strusia emu. Muszę to na pewno przemyśleć. Ale jeśli chodzi o tegoroczne wydanie, no mnie się, mnie się podoba. Jak to niektórzy mówili, mimo zdziwienia na dziobie tego oto jegomościa na pierwszym planie. Także dzisiaj takie szybciutkie rozpakowanko. Dwie uncje srebra, można powiedzieć, dołączają do mojego staku. Niepełne, bo jedna to jest trzydziestogramowa panda, a drugi to jest struś emu, tu już pełna uncja. Ten emu wędruje do osoby, która dołożyła się po prostu do tego zamówienia. No wziąłem jedną sztukę, tak jak już wspomniałem, dlatego że jest to premiera tejże monety na tym kanale w jakimkolwiek roczniku i taką decyzję podjąłem. W tym miejscu chciałbym wszystkim przypomnieć, że w ostatnim filmie, który ukazał się przed tygodniem na tym kanale, poruszyłem temat polskiej bulionówki, jak powinien wyglądać polski bulion, polska uncjówka srebrna.
Mieliśmy tam konkurs. Z uwagi na bardzo, ale to bardzo ciekawe i merytoryczne komentarze zwycięzców poznamy w kolejnym odcinku. Każde komentarze są przeze mnie analizowane, więc jeśli ktoś chciałby się zapoznać z tym tematem, odsyłam Was właśnie do mojego ostatniego filmu. Gdzieś tu Wam też się powinien na ekranie pojawić odnośnik właśnie do tamtego materiału. Gorąco zachęcam, abyście się zapoznali właśnie z tym filmem, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji. Temat naprawdę jest petarda i, i trzeba pchać ten projekt dalej, bo naprawdę warto. Na dzisiaj będziemy już kończyć. Zachęcam wszystkich do odwiedzenia moich mediów społecznościowych, Facebook, Instagram. Zachęcam do zasilenia szeregów mojej grupy dyskusyjnej Amatorzy Inwestują. Nie będziemy przedłużać. Do zobaczenia w kolejnym filmie.